A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo dwa w świecie Heroesów. W poprzednim odcinku udało nam się pokonać tutaj w siedlisku zła grupę przeciwników, która była wymagana do, do ukończenia questa z siedliskiem zła. Także to już mamy załatwione. Ale jeszcze sobie to siedlisko zła do końca tutaj musimy obadać. Na przykład mamy kamień wiedzy. Może dostaniemy kolejny poziom. Tak jest. Dostaliśmy moc plus jeden. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o morale i szczęście, to na dużej mapie tego nie będziemy brać. Załatwimy to sobie pewnie artefaktami prędzej czy później. Wymaksujemy te morale i szczęście. A mistrzowska magia ziemi jak najbardziej ok. Prędzej czy później się to z pewnością przyda. A tutaj dostaniemy quest. Zobaczmy. Witaj w naszej wspaniałej norze. Wiem, że przybywasz, aby rzucić wyzwanie złu, które wygnało nas z naszego domu. Moje zwiadowczynie właśnie doniosły mi o potwornościach dziejących się na cmentarzu klasztoru. Widocznie Andariel nie wystarcza już chęć odbierania nam życia. Krwawa Orlica, jedna z naszych najwspanialszych głównodowodzących w bitwie przeciwko Diablo pod Tristram, została skalana jako pierwsza. Odnajdziesz ją teraz na cmentarzu klasztoru, gdzie przemienia naszych zmarłych w zombie. Nie można dopuścić do takiej profanacji. No dobra, mamy, <laughs> mamy zadanie z Krwawą Orlicą yy, i wiemy już, gdzie jest cmentarz. Wiemy już, gdzie jest cmentarz, bo w poprzednim odcinku tutaj nasz zbieracz, nasz drugi bohater, znalazł cmentarz klasztoru. Tutaj gdzieś będzie Krwawa Orlica. Okej. To sobie na pewno załatwimy tego questa też prędzej czy później. Yy, czy tutaj jakiś... Nie, możemy tak wziąć. Dobra. dwa tysiące sztuk złota. To jest maks. Obozowisko. sześćset sztuk złota i sześć sztuk siarki. Może być. I wychodzimy pomalutku z siedliska zła. Tutaj już wszystko zrobione. Musimy zająć młyn. No właśnie. Na początku dostaniemy pięćset sztuk złota, a później już za każdym razem co tydzień będziemy dostawać tysiąc sztuk złota. Tylko będzie trzeba tutaj przychodzić za każdym razem. Złota nigdy za dużo. Tak jest, na starcie pięćset. Podatki od młynarza. Eee, dobra, zaraz, zaraz, pomału. Mamy drewna siedemnaście, jedenaście rudy, sześć tysięcy złota. Co my tutaj mieliśmy teraz? Stajnie. Możemy już wybudować stajnię, żeby centaury się tam mogły namnażać w przyszłym tygodniu. Bo to, no, w przyszłym tygodniu będzie już porcja centaurów dodatkowa. dziesięć drewna zużywamy. Zostało nam siedem na razie. Tartak produkuje dwie sztuki dziennie. I teraz cytadelę jeszcze będziemy mogli mieć w tym tygodniu.
No właśnie, jakoś super droga nie jest, nie wymaga drewna, to jest ważne. Kasa na nią jest, super. Jeszcze będzie cytadela, czyli pięćdziesiąt procent centaurów więcej na początku kolejnego tygodnia. Fajnie wyszło. Teraz tak. Dobra, to kasy nam starczy. Kasy nam starczy na tamtą strukturę. To nam nie ucieknie. Tutaj i tak nie... Chociaż nie wiem, może tam coś jest dalej. Ale to, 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 to rtęci nie potrzebujemy. Tu musi przyjść ten drugi bohater, tu też musi przyjść ten drugi bohater, tu też. Może wiecie co? Chodźmy po drodze. To w ten sposób będziemy mieli więcej ruchu i obadamy, co jest tutaj. Tu już wszystko wiemy, to nam nie ucieknie. Zobaczmy tego questa na przykład. Co tu za quest jest? O! To oczywiste, że stoi przed nami zło, które ciężko pojąć, a co dopiero z nim walczyć. Jest tylko jeden horadrimski mędrzec biegły w tajemnej wiedzy, który mógłby nam służyć radą. Nazywa się Deckard Cain. Musisz udać się do Tristram i odnaleźć go. Mam nadzieję, że znajdziesz go żywego. No tak, mamy questik z Deckardem Cainem. <laughs> Dobra, to jest, to jest Deckard Cain właśnie, którego musimy uwolnić. On się zawsze w coś musi wkopać, siedzi w klatce, w Tristram, będziemy musieli go znaleźć. No dobra, fajnie. Jest questik z Deckardem, jest questik z Krwawą Orlicą, quest z siedliskiem dła, zła zakończony, będzie tylko trzeba oddać tego questa. Yy, dobra, chodźmy po drodze. Czasami zamki są połączone drogą, więc fajnie by było zająć szybko taki zamek. Będziemy mieli więcej złota, może jakieś jednostki, tam coś. No bo tutaj, znaczy tutaj byśmy dostali bonus do ruchu też chyba, Fontanna Młodości. To musi dostać nasz, ten główny bohater. Może coś ciekawego dostaniemy od uczonego. To może sprawdźmy. Czy, na, czy będzie się naszemu głównemu bohaterowi opłacało tutaj wchodzić? Mądrość. On już ma mądrość, to nie. O! Tu jest ten, gospodarstwo. To trzeba szybko zająć jeszcze w tym tygodniu. Zwerbujemy sobie łuczników. Ha, no dobra, zamku tutaj nie ma. Tu się droga kończy. Laboratorium jest. Też by trzeba to było szybko zająć. No dobra, ale to, to, to gospodarstwo na pewno. Tutaj. O, to nawet jeszcze mogę dzisiaj. Yy, kasę mamy na cytadelę. Dobra, to możemy od razu zwerbować sobie tych łuczników.
Tutaj, dobra, siedem sztuk. Tu jeszcze będziemy mieli surowce, jeszcze będzie wieża. Dobra, kończymy ten dzień. Teraz tak, tutaj wychodzimy sobie już z siedliska zła. Ile jeszcze mamy czasu na oddanie questa? siedem dni, kupa czasu. Kupa czasu, to jeszcze zdążymy się tutaj przejść, coś może pozajmować. Szkoda mi ruchu tracić, żeby oddawać tego questa, zdążymy, to cały tydzień mamy na to. Teraz, teraz tak, co jest dla nas istotne? Yy, na pewno te wszystkie... Ta siarka, laboratorium, kryształową grotę musimy mieć. Też stosunkowo szybko, bo kryształowa grota, kryształy będą nam bardzo potrzebne w tym zamku. Smocze urwiska, dwadzieścia kryształów wymagają na przykład, magiczne źródło dziesięć, smoki, żeby je rekrutować, też będą chciały kryształy, one zjadają kryształy. <laughs> Nie wiem, co one robią z tymi kryształami, ale one chcą kryształy, no dobra. Czyli tak, kierujemy się... Może tutaj chodźmy i później pójdziemy od razu na te kryształy. Od razu ten nasz drugi bohater przekaże nam tych strzelców, których przed chwilą zrekrutował. Po drodze jeszcze zgarniemy tego, tego uczonego. Ciekawe, co on tutaj nam da. No dobra, zobaczmy. Eee, Bożek Fortuny. Tylko żebyśmy zdążyli jeszcze w tym tygodniu tutaj. Eee, ile grupa przeciwników, żywiołaki, magmy już takie lepsze są, nie? Ja wiem. Żebyśmy zdążyli tutaj dojść. Jeszcze tych musimy po drodze zgarnąć. Dobra, olać może tego bożka fortuny. Damy radę z nimi sobie na luzie, przecież to bez przesady. Plus jeden do ataku, dobrze. Kurde, żebym ja tutaj doszedł. Akurat na styk. Dobra, spokojnie. Yy, tak, stańmy na razie tutaj sobie. Yy, moment, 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 moment. To jest siódmy dzień. Może jeszcze tych zrekrutujmy sobie. Te pozornie mało przydatne budynki mogą okazać się kluczowe w rozgrywce. Warto rekrutować tych najemników, by mieć z nich w przyszłości korzyści, no wiadomo. Bo wiecie, to jest ostatni dzień tygodnia, więc to jest ostatni gwizdek, żeby na przykład... Aha, tutaj są łucznicy, żeby ich zrekrutować. I w pierwszy dzień kolejnego tygodnia znowu będziemy mogli już rekrutować, nie? Dobra, przekażmy tutaj. Centaury, łucz... Aha, i od razu, żebym podzielił tu, o. Wyodrębnił dwu, dwójkę centaurów jeszcze. Yy, atakujemy. Dobra. siedem ruchu, czterdzieści wytrzymałości. Kurczę, będzie problem nawet. Z tego, co tu widzę. A, żeby tylko morali nie, mie-, nie miały. Nie wiem, czy nie trzeba tu będzie tej taktyki zastosować, żeby centaura poświęcić.
Jak to zrobić? No, poczekajmy tym jednym centaurem. O, jest bonus do speeda, dobrze. Tu czekamy, czekamy. Niech podejdą na odległość wyciągniętej strzały. Szybkie są. W następnej turze już... Kurde, nie ma prostej strzały dla łuczników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ten dojdzie. Raz, dwa. A czy tymi się będziemy mogli odsunąć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na tym się trzeba skupić. Bo ten jeszcze nie dojdzie, jak się odsuniemy tymi jednostkami. Na tym. Wow, dobrze. Pięciu zostało. Dajmy... Sz... Nie, on będzie miał pierwszy ruch. To już dojdzie. Ile to w ogóle obrażeń zadaje? siedemdziesiąt... Nie, to nie ma sensu, to jest strasznie twarde. I tak dojdzie, jak będzie chciał. Dajmy shielda. Jakby chciał atakować centaury jednak. To ten nie dojdzie do centaurów. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Się nie musiałem odsuwać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu musimy się odsunąć. Okej. Tego trzeba atakować. Czekamy, czekamy. Czekamy. Tego można dobić. Teraz ten nie da rady do nikogo podejść, nie? Tak sobie to ustaliliśmy. cztery, pięć, tak jest. Czekamy na wyciągniętą strzałę. Idzie na dół. Ognia. Dobra. Yy, sto pięćdziesiąt minimum liczmy. Trzech by zabił, tak? No czterech by pewnie zabił. Nie musimy atakować. Czekamy. Ognia. Udało się. Bezstratnie. Ok, i teraz tak. Mamy laboratorium tutaj. To jest ważne. Tu jeszcze sobie pozbieramy. Strażnik misji. Tutaj nie przejdziemy. Co tu jest? Aby przejść dalej, musisz uwolnić Deckarda Kane'a. Bramę może otworzyć bowiem tylko on. Oh really? Yes, really. No dobrze, to się Kane'a uwolni przecież, spokojnie. Co my tutaj teraz mamy robić? Cytadela. Ostatni dzień tygodnia, mamy cytadelę. pięćdziesiąt procent więcej centaurów będzie, no bo tylko centaury mamy. Tylko stajnie udało się zbudować w tym tygodniu. To pięćdziesiąt procent więcej ich się po prostu tutaj naprodukuje. No dobra, kończymy. Kończymy pierwszy tydzień. Ile tych centaurów tam w efekcie mamy? O, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć centaurów do zrekrutowania. I teraz będziemy skupiać się na Musimy jak najwięcej struktur produkujących jednostki wybudować w tym tygodniu, plus zamek, żeby jeszcze więcej ich się produkowało. Bo mamy dwie wieże dzięki temu i podwaja bazową ilość produkowanych jednostek. Czyli taka inwestycja. Można by zrobić inwestycję w kasę, iść w kierunku ratusza, kuźnię, gildię magów, targowisko, ratusz, ale postawiłbym jednak na inwestycje w jednostki, żeby szybciej się jednostki namnażały, a nie kasa. Czyli gospodarstwo. Zaczynamy od gospodarstwa, to jest bardzo ważne, bo tam te krasnoludy, one są wolne i w ogóle <clears throat> gospodarstwo na pewno potrzebujemy, tu są, tu jest wymagane gospodarstwo, tu jest wymagane, tu jest wymagane, gospodarstwo musi być, dziesięć drewna, dużo, ale to musi być. Od tego zaczynamy. Teraz tak. Ti, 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 ti. Ym, wampiry. Za chwilkę, ale jeszcze nie teraz, ponieważ skoro to jest pierwszy dzień tygodnia, zwerbujmy więcej łuczników. Kurde, nie mogę na maksa. Czy mogę na upartego, bo weźmiemy tutaj kasę. O, dwa tysiące, dobrze. Też jest jakaś kubka złota. Zwerbujmy łuczników. Yy, tych też od razu. Zaraz, ile nas będzie kosztować teraz tutaj coś? Na przykład dwa tysiące. Luzik, luzik. Możemy, możemy werbować tych kuszników też. Tylko żeby nam starczyło ruchu, żeby przekazać. Może najpierw przekażemy. Przekażmy tych łuczników. Teraz sobie zwerbujemy. Dobra. osiemnaście sztuk już jest. I załatwimy te wampiry. I idziemy od razu do kryształowej groty, żeby to jak najszybciej zająć. O, nie ma zupgrade'owanych w tej grupce, fajnie. Morali nie mogą mieć, wystrzelamy na ludzi ich tutaj. Nie zdążą podejść. O, pff, no to, to, to na pewno ich wystrzelamy. Nawet nie czekamy na prostą strzałę, bo to będzie tak wolno się przemieszczać. Trzy ruchu ma. No, sobie leci taki netoperek. Tu może już nawet warto poczekać, chociaż nie. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o wampiry. Zbieracz to wszystko wyzbieramy. Musimy jak najszybciej dotrzeć do gryfów. Tutaj. Gryfy, widząc potęgę twojej armii, uciekają w popłochu. Czy chcesz dogonić wroga i zaatakować go? Ile tam było tych gryfów? Kurde. Hmm. Goni... Gonimy? Gonimy. Trzeba expa dwudziestu siedmiu. Dużo. Siedem ruchu ma. W sumie mogliśmy pozwolić im uciec, żeby się nie okazało, że jakiegoś centaura stracimy. Ciekawe, jaki bonus rzuci.
Kurde, mam mistrzostwo w magii ziemi, nie mamy żadnego czaru bojowego z ziemią związanego. By się przydało jakąś gildię magów w końcu wybudować i tam zajść, ale to spokojnie. Spokojnie to się wszystko zrobi. Hmm. Siedem ruchu. Tutaj na pewno nie zastosujemy tej taktyki, że walniemy sobie centaurem pojedynczym, żeby go poświęcić i dobijemy taką grupą centaurów, bo gryfy dwukrotnie kontratakują cwaniaki. Musielibyśmy z dwa centaury poświęcić. Dobra. Yy, zróbmy standardowo. Ochrońmy strzelców, bo to jest ważne. Tu poczekajmy. Okej. Wolałbym jakąś defensywę albo spowolnienie na gryfa by było super. Tu nie ma prostej strzały. Ale i tak, będziemy mieli ruch najpierw łucznikami jeszcze raz. Tu podwójne dwa proste strzały będą i centaury dobiją. Powinno być ok. Ale jeszcze nie teraz dobiją centaury. Cyk, prosta strzała. Nope, nope. Nope. Teraz powinny zaatakować, nie? Powinny? Kurde. Szkoda, że Blessa nie dostaliśmy. sto siedemdziesiąt, no dwieście liczmy. dwieście to jest... Nie, no za mało. sześć gryfów? Nie, musimy czekać na strzały jeszcze. Dajmy te, te, te tarcze. Mogłem, mogłem te dwa centaury poświęcić. Żeby oddał tym dwóm. Czekaj, Procek. Postrzelajmy jeszcze w niego. Chyba że teraz. Ile tu wychodzi? Nie no, mało. Dwóch byśmy zabili. Lepiej chyba tego shielda dać, nie? Jak ten shield? Jak, jak to to właściwie zwiększa obronę? Ja to nie wiem. Ale chyba dam tego shielda. No. Wydaje mi się, że to było lepsze. Ilu tych centaurów? E, cztery centaury, luzik. No, cztery zwykłe centaury padły tylko. Dobijamy już te gryfy. Na przykład nimi. Okej. Mamy w każdym razie kryształową grotę. I teraz tak, zbieracz zbierze ten kryształ, niech chociaż stoję przy... No, w sumie moglibyśmy to wziąć chyba. Nie, tam zbieracz weźmie. Tu też weźmie, tutaj to nam stoi na drodze, więc to możemy zgarnąć. Jeszcze to możemy zgarnąć. Teraz tak, co my mamy zrobić tą postacią? Ta postać musi tu wyzbierać wszystko, zwłaszcza że po, jeszcze po skrzynkę będzie szedł, więc zgarnie to. Te skarbce by się przydało zrobić, tylko że to tam może ich być dużo, nie?
Może najpierw, może najpierw chodźcie, jeszcze to zajmiemy. Grupa, o, a może drzewce się do nas przyłączą, bo to z naszego zamku, nie? <laughs> Chodźmy, zobaczymy jeszcze tu, ile, ile my jeszcze mamy czasu? Sześć dni, dużo, dużo. Jeszcze zdążymy tam to zająć. Chyba że będzie blokowany tutaj, ale chyba nie. Także tutaj pójdziemy. Zakończymy turę. Okej. Wyzbierajmy tutaj wszystko. Dwa tysiące, fajnie. Tysiąc pięćset, dziewięćset, pięćset, mało. Tysiąc, mało. Kryształy, cztery sztuki, tak sobie. To weźmiemy i później idziemy po to, dobra. Yy, w ogóle czekajcie, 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 czekajcie. Magiczne źródło, to musimy mieć do jednorożców na przykład. Ok, magiczne źródło musi być. dziesięć kryształów w plecy. Czy w plecy? W, w plecy to nie, no bo to jest inwestycja. W ogóle ten zamek, pięć tysięcy złota będziemy potrzebować. Musimy go mieć jeszcze w tym tygodniu, ale to kupa czasu, do końca tygodnia zdążymy go postawić. Tutaj, Fontanna Młodości, dostaniemy bonus do ruchu na jeden dzień tylko. I morale. Dobrze. A, ciekawe, co tu jest. Ale mamy dostęp już, widzę, dobrze. Ciekawe, co tu jest. No dobra, no wejdźmy tu, no wejdźmy, no. No wejdźmy. Okej, to znajdowanie drogi, no, no niech, niech będzie. Może to jest duża plansza, może potem jakieś wielkie problemy, jakieś bagna będą albo inne rzeczy, to nam się to przyda. Nam się to przyda. O dwadzieścia pięć procent zmniejsza ograniczenie ruchu podczas poruszania się po trudnym terenie. Jak nie mamy dróg, no nie, gdzieś tam. Bo ten teren, po którym się teraz poruszamy, to jest chyba tak zwany nasz rodzimy teren, prawda? Więc tutaj takich strat nie mamy, ale jakieś bagna, pustynie, śniegi, coś tam by były, to wtedy takie coś się niby przydaje. No niech będzie, dobra. Te drzewce, one są wolne, to na luzie pójdzie. Możemy to... O, tu w ogóle, patrzcie, tartak jest. Chociaż już teraz tego drewna to tak dużo nie potrzebujemy, no. Hmm. No, no ale i tak to trzeba będzie zająć. Ale okej, drugi tartak. To może jakiś zamek jest w pobliżu, bo wiecie, tartaki, kamieniołomy to są często w pobliżu osad jakichś właśnie zamków, nie? To może tam coś takiego będzie. Będzie wieża obserwacyjna, to trzeba wszystko sprawdzić. Nie wiem. Dobra, weźmy ten tartak może najpierw. Zobaczymy przy okazji, co tam jest. O, to jeszcze w tej turze możemy nawet tutaj zajść. Ilu ich tutaj będzie? Mnóstwo! Mnóstwo ich jest. No dobra, to, to jest tam mnóstwo, nie mnóstwo. Yy, tabliczka tam jakaś była. Nie, luzik, damy z nimi radę sobie, nie?
Może tutaj trzeba będzie tę taktykę zastosować z tym centaurem. Poczekajmy na razie. Zobaczymy, jak oni będą szli. Na kogo? Bless, okej. Chociaż wolałbym spowolnienie na nich. Ale Bless też jest w porządku. Kurde, ja powinienem tutaj odcinek kończyć już. Żeby was nie zanudzać długimi odcinkami. Dobra, zobaczmy. I, idą na dół, idą na dół, na te centaury. Yy, dobra, muszę strzelić. Idą na te centaury. Siedem ruchów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Myślicie, że poświęcić centaura? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, on nie dojdzie. Możemy zrobić tak jak ostatnio z tymi żywiołakami. Skupić się na tym. Kurde, mogłem w tego strzelać. Mogłem w tego strzelać na starcie. Tą złamaną strzałą. Ale kto to wiedział, jak oni pójdą? Chociaż nie, no już, już wiedzieliśmy wtedy. Trochę źle to zrobiłem, bo ten jeszcze nie dojdzie, jakbyśmy się tymi podsuwali. A teraz to trochę... Dobra, stańmy tu. Zróbmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Stańmy na tym polu. Tego musimy atakować. No i teraz właśnie. No to się gubię w tych ruchach. Kto miał ruch? A tu, tu, tu w ogóle można jakoś sprawdzić, kto miał ruch w danej turze? Z tych przeciwników? Ja to nigdy tego nie wiedziałem. Czy to jakoś można poznać? Hmm, bo jak się tak czeka, czeka, to, to, to tury tak przemijają, że w sumie to czasami nie wiadomo, kiedy one przemijają. Kiedy one przeminęły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Odsuńmy się jeszcze jednak. Okej, czekajmy. Czekajmy. Strzelamy. I strzelamy w tego. Chociaż tu jest prosta strzała, ale tu i tak będziemy mieli jeszcze ruch potem. Chociaż nie, to, to, to nie, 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 nie. Teraz jest początek tury. Teraz jest początek tury. No dobra, to wtedy w tego.
Dobra, tutaj czekamy. Mam wrażenie, że coś źle zrobiłem, ale okej. <laughs> No to już nie ma chyba co kombinować zbytnio. sześć, dziesięć, to jest dwadzieścia, nie zabije. Możemy zaatakować. Znaczy w sensie, że jakby oddał, ale nie, to my musieliśmy go zabić, on był ranny już, nie? Okej, pięć sztuk, czterdzieści, obrażenia, trzysta, sześć, a to luzik, dobra. Czy ja tam coś źle zrobiłem? Chyba tak. Dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, w każdym razie obrona plus jeden, zaawansowane znajdowanie drogi. O! Przejdź podziemnym tunelem do mrocznej kniei, odnajdź drzewo infusa i strzegącego je strażnika. Zdrap korę z drzewa, może to wymagać od ciebie spostrzegawczości. Tylko wtedy uda ci się odszukać i uratować horadrimskiego mędrca Deckarda Kane'a. Czyli drzewo infusa będziemy musieli znaleźć, zdrapać korę z niego, tak? No dobrze. Będzie to od ciebie wymagać spostrzegawczości. Ciekawe czemu. Dobra, na pewno zajmujemy, no może jeszcze nie w tej turze. Czy my już teraz potrzebujemy drewna? Yy, nie, jeszcze nie, bo już budowaliśmy strukturę. Dobra. Yy, ruch wykonany wszystkimi. O! W razie ataku Mrocznej Trójcy warto wykopać zakamuflowany tunel służący do ucieczki. W związku z jego drążeniem udało się odzyskać pokaźne ilości kamienia. dwadzieścia sztuk rudy mamy. Dobra, tutaj zakończymy sobie odcinek, taki dłuższy był, to przez tę walkę tam dużo kombinowałem. W następnym odcinku zajmujemy tartak, już tutaj widzę. Tutaj wszystko sobie wyzbieramy. Zajdziemy do młyna, bo już jest nowy tydzień, tutaj tysiąc złota dostaniemy naszym zbieraczem. No i będziemy dalej kombinować. Trzeba będzie na tę krwawą orlicę iść i oddać w końcu tego questa z siedliskiem zła, bo tutaj czas ucieka. Cztery dni. Dobra, to teraz. Jak, zaj- jak zajmiemy ten tartak i odkrywkę siarki, to pójdziemy oddać questa z siedliskiem zła. Może coś porobimy z jednostkami i pójdziemy, pójdziemy na krwawą orlicę. Ona gdzieś tu pewnie na cmentarzu będzie. Może właśnie tak być, że wejdziemy na jakieś pole, niby wszystko w porządku i nagle będzie komunikat, że krwawa orlica atakuje albo coś takiego. No bo to nie ona, ona musi wyglądać tak, jak tu pokazują, nie? O tak jakoś. To, to w ogóle bohater jest inny. Nie, no to nie może nas tak zaatakować. Musi tu gdzieś stać. We, we, wejdziemy do obserwatorium, to ją pewnie zauważymy. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się, na razie.